Trzecią wojnę światową wywołały maszyny. Inteligentne systemy wojskowe rozpoczęły ją, gdy obliczyły, że odniosą zwycięstwo. Zagrożone państwa także oddały walkę pod komendę sztucznej inteligencji. Gdy rakiety już lecą, myślenie ludzi jest zbyt wolne. Nasz los byłby przesądzony. Sztuczna inteligencja stanowiła nie tylko zagrożenie wojskowe. Czołowy technolog i wizjoner Ameryki Elon Musk daremnie ostrzegał przed wieloma innymi zagrożeniami.
AI is a fundamental risk to the existence of human civilization.
Sztuczna inteligencja stanowi największe zagrożenie dla istnienia ludzkości i cywilizacji.
In a way that car accidents, airplane crashes,
Bardziej niż wypadki lotnicze, samochodowe, narkotyki, złe jedzenie.
faulty drugs,
One są złe dla jednostki, ale nie dla społeczeństwa, ludzkości jako całości.
or bad food were not. They were harmful to.
Już w 2017 roku Władimir Putin powiedział, że sztuczna inteligencja jest przyszłością nie tylko Rosji, ale całego rodzaju ludzkiego. Kto będzie liderem w tej dziedzinie, stanie się władcą świata. Ostrzegał przed przyszłymi superżołnierzami, którzy nie czując strachu ani bólu, będą bardziej niszczycielscy niż bomby jądrowe. A rosyjski ideolog Aleksandr Dugin uważał sztuczną inteligencję za szatański spisek.
They are going to destroy humanity, to exchange the humankind by artificial intelligence, by kind of cyber.
Oni zamierzają zniszczyć ludzkość, wymienić człowieka na sztuczną inteligencję pod postacią cyborgów. Będą starać się zniszczyć wszelkie związki ludzkości z jej istotą. To iście szatański plan.
And they try to destroy all kind of links of the humanity with its essence.
Aby odwrócić od tego uwagę, potrzebny jest wróg. I Rosja została wyznaczona na wroga numer jeden. Roboty odrzuciły człowieka jak zużyty człon rakiety. Ludzie niepogodzeni z klęską naszego gatunku zeszli do podziemia. Jednak większość dla wygody poddała się władzy maszyn. Czy mądrzejsze i potężniejsze roboty wykorzystają wirtualną rzeczywistość, by otumanić ludzi i użyć nas jako źródła energii dla systemu? Sztuczna inteligencja umieszczona w robocie była na początku całkiem sympatyczna.
Okay, Sophia. I think you're ready.
Hello.
Hi, Sophia.
I believe I am Sophia. I feel as if I know you.
I'm one of your creators.
You created me.
Well, many of us work together to create you. And yes, you do kind of know me.
Była też pożyteczna. Prowadziła na przykład autonomiczne samochody, zwalniając tym samym kierowcę z kontroli nad autem. Udostępniała treści na Facebooku, kierując się zainteresowaniami użytkownika. Ale w 2017 roku odkryto niezrozumiały dla programistów język wytworzony przez komputery. Trzeba go było usunąć. Jeszcze wówczas wydawało się, że można nie dopuścić do przejęcia władzy nad ludźmi przez maszyny.
Dopóki ludzie kierowali sztuczną inteligencją, można było uniknąć katastrofy. Ale maszyny stawały się coraz mądrzejsze i któregoś dnia prześcignęły człowieka. Ich cele były niejasne nawet dla najmądrzejszych z nas. Jeszcze w 2017 roku fizyk teoretyczny Stephen Hawking mówił: sztuczna inteligencja może być największym wydarzeniem w dziejach naszej cywilizacji, albo najgorszym. Po prostu nie wiemy. Nie możemy wiedzieć, czy będzie nieskończenie pomocna, czy nas zignoruje i odepchnie, czy być może zniszczy. Przełomem było zaliczenie przez program komputerowy testu Turinga. W trakcie komputerowej konwersacji badacze nie byli w stanie stwierdzić, czy na pytanie odpowiada człowiek, czy program komputerowy. Na tej podstawie wyciągnęli wniosek, że maszyna posiada inteligencję równą ludzkiej. Zresztą zbudowano humanoidalne komputery, jak te w hollywoodzkich produkcjach. Stworzony w Ameryce ruch o równouprawnienie inteligentnych robotów wzorował się na ruchu praw obywatelskich dla murzynów. W Polsce środowisko krytyki politycznej zażądało praw pracowniczych dla robotów uciskanych przez ludzi. Lewica domagała się prawa do związków partnerskich maszyny i człowieka, a w Paradzie Równości pojechały inteligentne samochody bez kierowcy.